Siemanko, oto wyniki kolegi z zespołu po 3 tygodniach na koncie live. Nie mam pojęcia, z jakim funduszem zaczynał, ale wiem, że nie było to zbyt dużo. I poproszę, zobaczcie, jakie są efekty. 3 tygodnie na koncie live i są takie wyniki. Poprzednim razem pokazywałem chłopaka z zespołu, który zaczynał, bodajże miał 2700 na koncie, jak zaczynał na koncie live. Po miesiącu miał 10 tysięcy plus ponad. Także naprawdę rozważcie, proszę, wszelkie za i przeciw, bo oczywiście chciałbym być dumny z waszych sukcesów i odpowiedzialny za wasze sukcesy, ale na pewno nie chciałbym być odpowiedzialny za wasze porażki. Robię wszystko, żebyście mieli wiedzę, mieli dostęp do materiałów, do narzędzi. Staram się odpowiadać jak najszybciej na wasze pytania. Staram się rozmawiać z wami, jak tylko mam czas. Od was tylko zależy, czy i ile poświęcicie czasu na naukę i czy w to wejdziecie oczywiście, czy nie i z jakim kapitałem. Ni do waszego kapitału, ani do waszych kont nikt poza wami nie ma dostępu. O to się nie musicie martwić. Zapraszam do współpracy. Trzymajcie się. Pozdrawiam.